Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj chciałam Wam polecić e, wspaniałe dzieło. Dzieło, bo tego nie można nazwać książką. To jest dzieło autorstwa pana Janusza Horoszkiewicza, którego ojciec przeżył ukraińskie ludobójstwo na polskim narodzie, a pan Janusz Horoszkiewicz jeździ od, od kilkudziesięciu lat na, na dawne polskie Kresy, stawia, stawia krzyże w polach, gdzie wcześniej były polskie wsie wycięte przez Ukraińców. Pan Janusz Horoszkiewicz jest kustoszem pamięci narodowej. Może przeczytam, przeczytam krótki tekst właśnie o, o samym autorze. Janusz Horoszkiewicz, opiekun polskich miejsc pamięci na Wołyniu, badacz zbrodni O U N U P A, uhonorowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku nagrodą Kustosza Pamięci Narodowej, potomek byłych mieszkańców Omelanki położonej w pobliżu Huty Stepańskiej, gdzie do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku istniała silna polska samoobrona. W dwa tysiące dziewiętnastym roku otrzymał od Służby Bezpieczeństwa Ukrainy trzyletni zakaz wjazdu za rozmowy z banderowcami i zbieranie materiału do tej książki. No, powiem Wam szczerze, że ja jestem e, tak pozytywnie zaskoczona tym dziełem, e, ponieważ ja czegoś takiego jeszcze nie czytałam. E, książkę czyta się jak no, swoistą powieść. E, wiadomo, że na początku są jakieś e, sytuacje e, nawet i radosne, lekkie, natomiast w miarę upływającego czasu będziemy musieli się zmierzyć z tym całym okrucieństwem, którego zaznaliśmy ze strony Ukraińców. Moi drodzy, najlepiej zobrazuje tę książkę, tę, to dzieło, które od dzisiaj jest dostępne w sklepie internetowym Fundacji Wołyń Pamiętamy. Najlepiej zobrazuje to recenzja napisana przez moją przyjaciółkę Aneta Sala, z którą wspólnie utworzyłam stowarzyszenie Zawsze Wierny Tobie Polsko. E, posłuchajcie, e, jest to wspaniała zachęta do zakupu e, tego dzieła, bo, bo tę książkę trzeba mieć. Tę książkę trzeba mieć u siebie, moi drodzy. Książka pod tytułem A imię nasze wołyńskie dzieci, Janusz Horoszkiewicz. Książka ma, zaraz Wam pokażę, może akurat będzie widoczna. Książka ma dokładnie osiemset sześćdziesiąt trzy strony, w tym ponad sto zdjęć. Pięknie wydana, twarda, twarda oprawa.
Twarda oprawa. Może tutaj pokażę Wam, jaka grubość tej książki. Eee, wspaniały papier, no ale to, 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 to są takie rzeczy drugorzędne, na, na, natomiast e, no, opis tych wszystkich zbrodni, opis życia wcześniej jeszcze z Ukraińcami, gdy no, był spokój i w jakiś sposób na pewno udawali tą swoją przyjaźń do, do Polaków. Moi drodzy, A Imię Nasze Wołyńskie Dzieci polecam z całego serca. I teraz przeczytam recenzję Anety Sali. Anety Sala. Ta książka najpierw nie będzie o bólu i strachu. Najpierw weźmie cię za rękę, zaprowadzi do swojego kresowego domu, opowie o sąsiadach, zwykłym życiu wiosek, kolonii wokół Huty Stepańskiej. Pozwoli ci ukradkiem zajrzeć do ciemnej żydowskiej chaty i zaniedbanego ukraińskiego gospodarstwa. Opowie ci parę bajek o miejscowych zjawach, duchach, no i da kilka fantastycznych lekcji historii Polski. Pozwoli ci przeżyć krótki, ale piękny, szczęśliwy, choć nie pozbawiony trosk, pracowity przedwojenny czas na, pol- na polskim pachnącym jeszcze wolnością Wołyniu. Jeszcze nie będziesz sobie nic robił z krzywych spojrzeń ukraińskich sąsiadów, nawet im pomożesz czasem, poratujesz w biedzie. Zanim nadejdzie strach i bestialstwo nie do opisania, zobaczysz, jak my, dzieci Wołynia, pracujemy, bawimy się, płaczemy i radujemy zwykłym życiem na naszych polskich kresach na Wołyniu, gdzie polscy sąsiedzi od lat żyją obok swoich ukraińskich sąsiadów. Owszem, nie było wielkiej miłości między nami, były konflikty, ukraińska zazdrość i nienawiść w oczach niejednego ukraińskiego sąsiada, ale żyliśmy jakoś, pilnując swoi-, swoich spraw i uważając, by nie dać powodu Ukraińcom do choćby podpalenia polskiej stodoły. Zanim my, wołyńskie dzieci, opowiemy Ci o ukraińskiej bestii i naszej nieowo-, niewyobrażalnej męce, zobaczysz, jak żyliśmy, kiedy jeszcze nie przypuszczaliśmy, że siedzimy na tykającej bombie, która zaczęła bardzo szybko odliczać nasz czas od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Potem opowiemy Ci o porządkach za pierwszego Sowieta. Wtedy dotknęły nas pojedyncze mordy, zemsty, zaginięcia. Prawdziwe apogeum nastąpiło jednak po wybuchu wojny niemiecko-sowieckiej. Wtedy na przykładzie żydowskiej społeczności mogliśmy się przekonać, do czego zdolni są Ukraińcy. I tak teraz będzie czas na ból i tortury, na niewyobrażalne zło, które przeszyje twoje serce.
Wiemy, czytałeś wiele takich relacji, ale teraz, pierwszy raz będziesz z nami to przeżywał. Będziesz z nami uciekał i dzielił nasz cały ból, nasz strach i naszą bezsilność, bo nas poznałeś, bo zdążyłeś się z nami zżyć i będziesz miał do końca nadzieję, że ci, których bardzo polubiłeś, przeżyją, unikną cierpienia, śmierci, uciekną, że się uda. Będziesz cierpiał i miał nadzieję, że choć wiesz doskonale, że złudną i będziesz odkładał książkę za każdym razem, kiedy przeleje się czara goryczy, a przeleje się wiele razy. Ale przebrniesz przez resztkę krwawych stron do końca, bo musisz, bo to jest twój polski obowiązek. Wiedzieć i pamiętać, bo to się należy polskim ofiarom i nie masz prawa mówić, że tego nie przeczytasz, bo masz słabe nerwy, bo serce krwawi, bo nie dajesz rady, bo za bardzo boli. My, twoi rodacy, to przeżyliśmy. My, dzieci Wołynia, cierpieliśmy wiele godzin. Znosiliśmy niewyobrażalne męki, a ty się boisz o tym przeczytać. Ty masz zbyt wrażliwą duszę, żeby wiedzieć? Dawno żadna książka nie wstrząsnęła mną tak bardzo. Dawno tak wiele razy nie mogłam, nie dawałam rady. Tę książkę czyta się do pewnego momentu niemal jak powieść. Fascynującą i coraz mroczniejszą, bardziej bolesną. Tyle, że to nie jest, nie jest powieść grozy, a nasza polska tragiczna historia. Nigdy nikomu nie powiem, że polecam tę książkę, a Imię Nasze Wołyńskie Dzieci, bo ja jej nie polecam. Ja uważam, że obowiązkiem każdego Polaka jest ją mieć i przeczytać. I przekazywać z pokolenia na pokolenie w imię szacunku dla tych pomordowanych i tych, którym udało się to przeżyć. Moi drodzy, mam nadzieję, że tą wspaniałą recenzją zachęcę Was do zakupu tej książki i do poznania, i do poznania historii, których na pewno jeszcze nie znacie. Historii bolesnych, ale my musimy o tym wiedzieć i musimy przekazywać prawdę następnym pokoleniom Polakom. Moi drodzy, link do zakupu tej książki umieszczę pod tym filmem. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do sklepu internetowego Fundacji Wołyń Pamiętamy. Pozdrawiam bardzo serdecznie.